Dzień dobry, witam w nowej serii, tak! Madagaskar się skończył, stwierdziłem, bo miałem takie, czy Kung Fu Panda, czy Epokę Lodowcową, czy może jeszcze co innego, ale jednak Epoka Lodowcowa zaraz po Madagaskarze 3, bo to akurat trójka najbardziej mnie urzekła. To była kolejna właśnie taka moja ulubiona gra, więc mówię, dobra, nagrywam to. Dzisiaj kamera będzie trochę inaczej ze względu, że jak to się mówi, mam ogólnie dwa monitory i dzisiaj gram na tym drugim, bo na tym innym coś innego, no po prostu na innym monitorze jestem, więc będzie taki trochę inny odcinek, ale bez zbędnego gadania lecimy. Od razu mówię, że jak są urywki filmowe, to nie da się tego ściszyć. Próbowałem, naprawdę próbowałem. Więc po prostu na urywkach będę starał się nie gadać, nie? Tych filmowych. Let's go.
No dobra, Brzoskwinko, skoro twoi rodzice powierzyli mi rolę opiekuna, to pomyślałem, że opowiem ci bajkę do snu.
Siema, Brzoskwinio.
Chwilunia, ja też tu jestem.
Słuchamy, słuchamy. Kocham Sida.
Tak, Diego, ale tylko jeden z nas posiada doświadczenie jako rodzic.
Sid, nigdy nie byłeś rodzicem.
Byłem.
To nie były twoje dzieci, ale jaja dinozaura.
Jo, te jaja dinozaurów. Ja pamiętam, ja byłem na tym w kinie
No i?
Prawdziwa mama prawie cię schrupała.
nawet.
No dobra, dawno, dawno temu twoi rodzice czekali na wyjątkowy dzień, w którym miałaś się urodzić.
I miałem jeszcze, bo to było w multikinie.
Raczej to twoja mama i ja i wujek Diego czekaliśmy.
I były te takie napoje z tymi
Twój tata stracił głowę.
Tak, tak.
figurkami u góry. Pamiętam, miałem tego z tej dżungli.
Ale wpadł na pomysł, by zrobić Eli niespodziankę i podarować jej prezent z okazji twoich narodzin.
Bak? Nie pamiętam, jak on się nazywał.
I dobrze się stało, bo zaczął wkurzać Elę. A nigdy nie wolno wkurzać mamuciej mamy.
To prawda. W ogóle mamuta nie wkurzać <laughs> lepiej.
Więc prosił mnie, wujków Zdzicha i Edka, byśmy poszukali kryształów, których potrzebował, ale musieliśmy to zrobić w tajemnicy.
Ale najpierw musieli obudzić ciebie, a nie było łatwo.
To Sid, myślisz, że się obudził?
Przytomny oznacza otwarte oczy, Zdzichu.
O. Leniwiec z czterema palcami u nóg? Cztery palce!
Cztery palce?
Sid, wstałeś! Potrzebna pomoc! Odwróć uwagę Eli, żebyśmy się mogli wymknąć.
Okej, okej, robi się.
To jest ściśle tajna misja.
Tajna misja? Tak jest!
El ma faktycznie cztery palce.
Jestem Edek.
Cii, chodźcie, ssaki, tędy się wymkniemy.
No i tak jak mówiłem, na takich przerywnikach nie będę starał się dużo mówić, bo to nawet mnie nie będzie słychać. Nie idzie tego ściszyć, naprawdę choćbym chciał, to nie idzie.
Doskonały moment, żeby odwrócić uwagę Eli.
No zaraz odwrócę jej uwagę, czekajcie, bo ja pamiętam, że to się zbierało te... Potem za nie się coś kupowało, ale co to już nie pamiętam, co tam było.
Zagadaj Elę, żebyśmy się mogli prześlizgnąć.
No już do niej idę, nie strajcie żarem. O Jezu, co to znaczy? Naciśnij.
Ja nie wiem, który to przycisk.
No dalej, Sid.
E albo Q albo R. I don't know.
Hej, Sid, wstałeś! Czy to już południe?
<laughs> To dobre. Powiedz, Ela, czy słońce wydaje ci się choć trochę cieplejsze?
Raczej nie. A dlaczego?
Jesteś pewna? Powinnaś pozwolić mu wsiąknąć.
Sid, szczypią mnie oczy.
Powinnaś, nawet tak nie umiem gadać.
Dobrze tak, to znaczy, że działa.
Sid.
No chodź!
Jezu, jak ja kochałem tą grę. A, jaram się. Czekajcie, którym się biło myszką, dobra. Co, ziomeczki, chcecie ode mnie?
Za wyjątkową leniwcową służbę.
W sprawie przebiegłości.
No.
Wyrazy uznania!
Wyrazy uznania!
Szukamy upominku dla przyszłej mamy, Eli.
Co? Chwileczkę, to ta tajna misja?
Tego też nie wiem, co to jest, a dobra. Control. Dobra, to tam samouczki.
Za nami! Przeskocz przez tę kłodę!
Skakanie to wiadomo, że to spacja. No tu.
Trzepnij ten krzak i zobacz, co się stanie!
Już zbierałem te... To nie wygląda jak jagoda. Wygląda jak jakaś czereśnia.
Spróbujmy tutaj, Sid, chodź za nami!
Albo wiśnia, ale jagoda? Czekajcie, to sobie już pozbieram, jak tu jestem. Pamiętam, że tu coś było, że skakało się? O właśnie, o to mi chodziło. Dobra, ja nie będę tego wszystkiego zbierał, bo to tak trochę bez sensu, bo wtedy odcinek będzie trwał milion, milion, milion lat. A no mówię, wolę się skupić na fabule.
Tuż za wami!
Dobra, ja wiem. Ale w ogóle zobaczcie, jaka piękna grafika. Bo ja lubię takie grafiki w grach.
Spójrz, doskonały prezent!
Sid, musisz zdobyć ten kryształ!
No ja bym kryształa nie brał.
Chłopaki, jestem leniwcem. Sprawność fizyczna to nie nasz atut.
Tak, ale jesteś leniwcem drzewnym.
No, zróbcie miejsce dla eksperta.
Aż sobie chyba Epokę dzisiaj obejrzę, ale właśnie trzecią część. A nie wiem, czy trzecia część jest na Netflixie? Czy w ogóle jest Epoka na Netflixie? Nie wiem. Spadnie. Dobra, ale jest klejnot. Myślałem, że mu w dupsko.
Sid, boli cię?
Tylko kiedy oddycham, albo mówię, albo myślę. Ała, ała, widzicie?
Mnie też myślenie boli.
To prezent!
Na cześć waszego dziecka!
Ojej, jest piękny.
Wiecie, co najlepiej pasuje do kryształów?
Kolejny kryształ.
Parmezan?
Nie, więcej kryształów.
No, zgadłem.
Zauważyłem kilka w przejściu.
Bo to pamiętam, że on zbierał te kryształki, nie? Czy coś w bajce normalnie. I on zrobił, jak był ten plac zabaw. Nie karuzela, jak to się mówi.
Przejdź po tym drzewie i zacznij poszukiwania.
Nie wiem, jak to się mówi. Ale takie, co dzieci mają nad łóżeczkami, to tak się kręci.
Jesteś pewien, że to solidne drzewo?
Chcesz się przekonać, to po nim przejdź.
Ty weź, ty taki kozak jesteś, mamutem jesteś?
Powodzenia!
Proszę, spróbuj przejść. To zobaczymy. A nie mi każesz.
Łatwizna.
No właśnie, łatwizna, no dla nas łatwizna. To już robiliśmy.
Sprawdź się w uderzaniu. Tutaj, Sid!
Już to odkryłem, bo tu no, pamiętałem. Co tam jest? Co to są, bobry? Ja wpadnie do... Co za down. To kałuża, myślałem, że jakiś stawik.
Ojej, namierzyli nas!
<laughs> Ten tam leży.
Sid, obroń nas!
Jeb, jeb.
Ja? Jak?
Udawaj, że powalasz kolejne krzaki.
Tak, ale nie rozzłoszczone bobry.
A bobry.
Ojej!
Dobra, zgadłem. Pokonaj bobry. Chodźcie.
Będziemy tuż za tobą.
Zły Bóg, niedobry Bóg.
Wanna fight? Co tam możecie, nawet mi ani razu nie przygrzali.
Jeju, Sid!
Palisz się, stary!
No wiadomo.
Tak, ale teraz musimy przejść obok tego głazu.
Potrzebny mi patyk. Interesujące.
Chwila, niech zgadnę. Chcesz, żebym przesunął go tym patykiem?
Sid!
Ty się palisz!
Zichu jedek. Dobra, zaraz im pomogę. Tylko zbierzemy sobie. Chociaż trochę, żeby ich było. Do tego sklepu, żebyśmy cokolwiek mieli, nie? Chociaż i tak sugeruję, że to tam dużo rzeczy jakichś nie będzie ważnych. Co to jest za gruszka? Uuu. Spoko. Lubię gruszki. Bier to. I lecimy. Oni mnie strasznie wykorzystują, wiecie.
Dobra, chłopaki, już idę.
Powinni sami to robić wszystko. Krzaczor. Nice. Mnie oczy bolą strasznie. W ogóle coś mi się ze wzrokiem dzieje. Będę ślepy przez ten komputer i przez te gry, no. No mówię. Gry to zła rzecz. Aha. Dobra, czyli to coś, wykrzyknik to jest R.
Ja prowadzę tam. Ogólnie jest też gra Epoka Lodowcowa 2 i w nią też grałem, ale tam się jest tylko tym wiewiórem, więc nie wiem, czy to jest sens tak ją nagrywać, bo ja ją miałem i nie miałem pewności, czy ją znajdę, ale no nie wiem.
Nie, pajęczyna! No dalej, Sid, za nami! Potrzebny jest nam ogień!
Ona nie była już taka fajna. Tak samo na Nintendo sobie kupiłem. Chociaż to też jest chyba na konsolę, nie wiem, czy jest na komputer, to takie jakieś ITAG, coś tam, coś tam, nie wiem. Ale jest gówno straszne. Jakaś przygoda. Przygoda tego wiewióra, nie pamiętam, jak on się nazywał. Ale nie podobało mi się.
Halo?
Halo, halo, pajączki! A wiecie, że w ciągu swojego życia zjadamy ponad czy około 8
Odbij się od grzybów, by dosięgnąć ognia.
Ostrożnie, nie wpadaj na grzyby!
pająków? Ja nie kłamię, ja tak czytałem. A internet nie kłamie. Nigdy.
Już prawie jesteś!
Mhm. Jak spadnę, to będzie wasza wina, będziecie moje zwłoki zbierać.
Gdzie dym idzie, tam i leniwiec.
Gdzie ja mam ten patyk? Ale ja chyba patyka nie mam. A dobra, mam patyk.
Ześlizgnij się tutaj po lodzie.
Chciałbym, żeby taka zima była teraz. Fajnie by było. Poszedłbym na sanki.
Ogień jest! Pajęczyna! Tędy, za nami!
No już idę, idę, zaraz.
Eho!
To poświąteczne żarcie jeszcze mi się odbija.
Eho!
Co ty tu robisz, pajączku?
Dam radę.
Miało cię nie być.
Jestem prawie pewien.
Dobra, spalimy to. I no raz. Chłopaki, obronię was. O, oni sobie przebiegli jakby nigdy nic obok tego pająka. Spoko. Co to za typek?
Dzisiaj jest wasz szczęśliwy dzień!
On będzie... Dobra, on to jest handlarz.
Mam ofertę dla ciebie i ciebie, a jaką mam dla was ofertę?
Nie teraz, Tosiek, jesteśmy na misji.
Jasne, jasne, ale potrzebne są zapasy. Mam owoce, przyrządy, w ogóle wszystko.
Nigdy nie widziałem nawet połowy tego.
Jak w ogóle możesz utrzymać to wszystko w taką pogodę?
Mów szybko, szybki Tośku.
Słuchaj, a powiem ci jak ty, tak ty, możesz kupić rzeczy w każdym miejscu na ziemi.
Strasznie słabo słyszę przez moje słuchawki. Dom handlu, dobra, zobaczymy, co tu jest ciekawego.
Witam w domu handlu! Szybki Tosiek zapewni wam wszystko, czego tylko sobie zażyczycie.
Dobra, ale sklej się.
A, bo to jest... A, czyli tu mamy zdrowie za 400.
Czy ja dobrze widzę? Próbujesz kupić artykuł?
Wieloosobowa, wieloosobowa. Rozmiary pocisku, wisienek. Sid może posiadać 20 Rozmiary kryształów?
Olbrzymie rabaty na wybrane artykuły.
A może to jest życie? Kupię to życie. Bo to jest takie najbardziej podstawowe, a tu?
Proszę wejść. Może coś jeszcze was zainteresuje.
Zupełnie... A nie, no to... Ale nie, fajnie, fajnie zrobione te. Że te rozmiary i tak dalej.
Wysoka jakość za niską, bardzo niską.
No bo tak jakby w tym... W Madagaskarze to mieliśmy tylko te ciuchy, nie?
Zanotowaliście już podstawy? Bo szybki dosiek lubi szybkich uczniów.
Sid, chodźmy!
Idę, idę.
Zbierz jagody i zamień je na jakąkolwiek rzecz w sklepie.
Nie ma problemu. Pewnie jeszcze się spotkamy. Mamy kryształ.
Sid, tam w górze! Kryształ!
On jest tak przerażony już.
Chodź, kto idzie? Nikt ważny.
Ej, mów za siebie! Ojej!
Kimkolwiek jesteście, najpierw musicie ominąć nas!
Dobra, Sid, słyszałeś?
No, damy im strzała jak bobrom. Pyk, pyk.
Uważajcie, kretoświniaki!
Nadchodzi król obrotów!
No, proszę, jaki.
Jeszcze nie skończyliśmy.
Karate Kid.
Myślicie, że nie ma tu więcej kretoświniaków?
Baletnica. Won mi. Wszyscy?
Pokonaliście ostatniego kretoświniaka, ale teraz wasze przeznaczenie jest na północy, za tym głazem!
Te mięśnie.
Weź ten kij i...
I jebnij se w łeb.
Użyj go, by usunąć głaz.
Miał mięśnie jak skały. Fale się odbijały. Nie będę za nimi podążać, bo oni są z tyłu. Jestem szybszy. Mamy żyćko. Dobra, ale sorry, to muszę zniszczyć. Mam taką jakąś potrzebę, czuję w środku siebie, że chcę to zniszczyć. Szczególnie, że jak już wiem, co jest w sklepie, a w sklepie są dosyć fajne te rzeczy. Więc jednak może warto trochę tego pozbierać po drodze. Mamy kryształ, ale czekajcie, chłopaki.
Ja! Ela teraz nie oderwie wzroku od tego kryształu.
Jeśli będzie miała otwarte oczy.
Ela dotknie
Chłopaki, ja go zdobędę!
Jesteś tego pewien?
Mańka przyjaciela.
O tak! Mam go, mam go. Mam!
Spadnie.
Na pomoc!
To się cieszą, nie?
Powinniśmy coś zrobić? Nic mu nie będzie, mam nadzieję.
Idealnie.
Ojej, kolejny kryształ.
Hej, mała!
Dam głowę, że tego się nie spodziewałeś.
Na koszt linii Air Leniwiec.
Dzięki, chłopcy. Odwróciliście jej uwagę od spuchniętych kostek. Słyszałem, że na krawędzi klifu jest jeszcze jeden kryształ.
To już ostatni, mam nadzieję. Bo idźcie sobie po niego sami. Co do tego wszystkiego ma nasz ukochany Sid? On chciał po prostu sobie pospać. A został wplątany w jakąś grę fabularną. <laughs> Ale gra słów to. Już idę, idę, chłopaki.
Zaczekajcie! Trochę za szybko.
O, patrzcie, rysunki. Jakieś te... Taki ten, takie to. Potem ten i te, no, i tak. No. O, tu mamuty kochające siebie. Tu ludzie chcący ich zabić. Czekajcie, chłopaki, zbieram owoce. Ale trochę ich tu jest po drodze, powiem wam.
A jak tak spojrzysz, to strasznie długa ta droga w dół.
Mam cały czas w głowie, mam mięśnie jak skały. Dobra, tego krzaku już nie będę psuć, bo... Co tu nas czeka tym razem?
Sid, znaleźliśmy kolejny kryształ, ale utknął na półce skalnej.
Gdzie?
Ale to nic takiego, ponieważ strzegą go ptaki.
Głuptaki.
Super!
Ptaki, głuptaku!
Toż... Aha. Nie wiem, co to jest za przycisk, ale znajdę go. Dobra, wiem, to przycisk myszy.
Czas na akcję leniwca.
Po prostu lewy. Macie strzały, headshoty same idą. Pyk, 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 pyk. Cicho, Edek, gdzie jesteście? Halo, halo. Ja was nie widzę. Ale dobra, zaraz do nich pobiegniemy, tylko sobie to wezmę. To jest akurat dużo tego jest. No, dobra, bo już tak tam stoi, to kusi. Kusi. Miał mięśnie. Jezu, Dawid, nie śpiewaj tego, przepraszam was, naprawdę. Zbierzemy. Czuję, ja mam taką potrzebę, że chcę to. Chcę wykupić te ze sklepu, co były różne. No te jakby te premie. Bo to fajne było. Ja bym ich chciał. Dobra, mówcie, co chcecie.
No dalej, Zdzisiek, do dzieła!
Dalej, krysztale!
Jeśli to w ogóle jest twoje prawdziwe imię.
Aha! O Jezu, ja nie wiem, jaki to jest przycisk. Znajdź przycisk. To nie było to. O Jezu, na shifcie? Serio? Nie spodziewałbym się, że celownik będzie na shifcie. Ale w sumie dosyć wygodne z drugiej strony. Lepszy shift niż jakieś tam, nie wiem, Q, E, R.
Namierzyli nas!
O!
Bijemy ich. Się wjeżdża.
Poszukajmy kryształu!
A ty zajmij się tymi ptakami!
Czyli po prostu zostawili mnie na pastwę losu, tak? Dobra. O, ale tu, jak to zapieprza tej! Masz. Ale ciężko się tym celuje troszkę.
Sid, chodź tutaj!
To wszyscy? Okej. Myślałem, że będzie ich więcej. Czekajcie, chłopaki. Standardowo muszę pozbierać fanty. Bier to. O, i tu jeszcze to fajne. I proszę, tym sposobem mamy już... Pierwsza misja, my mamy już 517 tych główien do sklepu. No co chcecie?
Widzieliście kiedykolwiek tak doskonały kryształ?
Powinieneś być dumny, że go zdobyłeś.
Wiesz, jestem dumny. Jestem bardzo... dumny!
Uwaga!
Co za przypadek.
Od twoich braci z miłością.
Rozpieszczacie mnie.
Prawie odkupili się za wszystkie przekręty. Dobra, całkiem.
A mnie nikt nie chce porozpieszczać.
Czyli mamy poziom ukończony. Spoko. Pójdziemy sobie do tego domu handlu.
Ponownie w najgorętszym domu handlu w mieście.
Czemu teraz nie ma tego? Dobra. Kontynuuj.
No, Brzoskwinko, jednym ze sposobów, jaki twój tata wymyślił, żeby trzymać się z dala od twojej mamy, to znaczy zająć się czymś, czekając na twoje narodziny, była praca nad małymi niespodziankami.
O! O tym placu zabaw mówiłem.
Jedną z nich był plac zabaw.
No.
Ale było wiele do zrobienia, więc poprosił mnie, wujka Sida, żebym mu pomógł.
Z perspektywy wiem, że wybór wujka Sida nie był najlepszym pomysłem.
A w Exit wszystko spier...
Ej, Sid, jestem ci wdzięczny za pomoc. Widzisz, zbudowałem niesamowity plac zabaw. Lada chwila urodzi się moje dziecko i muszę zabezpieczyć to miejsce przed maluchem. Jedyną grą, w którą dziecko może zagrać, to tatuś przyprowadził cię do doktora.
Słyszę, co wujek Sid może dla ciebie zrobić.
No, zobaczmy. Możesz przykryć liśćmi te ostre, wystające kamienie. Tamte ostre kamienie możesz obłożyć błotem. O tak, mógłbyś też roztopić ostre sople w jaskini.
O, te to stanowią zagrożenie.
Tak, ale nie wszyscy tak myślą. Będą próbowali cię powstrzymać.
Powstrzymać mnie? Bezpieczna tora dla dzieci? Dawać ich!
No dobra. Ale to już myślę w kolejnym odcinku sobie resztę zrobimy. Także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że seria się przyjmie tak jak Madagaskar. Liczę na to w sumie, bo no to jest równie piękna i zajebiaszcza gra. Także dzięki za oglądanie, na razie, cześć i papa.